Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w LEGO Indiana Jones 2 Przygoda trwa. Znaleźliśmy nową misję. Ale żeby do niej dostać, trzeba wykopać misję. Dosłownie wykopać. A szczęście wiadomo, pokazuje nam, gdzie możemy kopać. I idziemy. Nowa misja, nowe możliwości. Tylko że niestety nasz kompan się boi. No i wziął.
Czesał się nietoperzem.
Dobra, idziemy pierw tutaj.
Chciałbym tak spróbować.
O, jaka taka hulaka.
Usiądź na nietoperza.
Weź. Przepraszam za wszystkie dźwięki. Mój brat szuka wygodnego miejsca to. Dobra, okej. Ruszamy.
Ruszamy, dziewczynki.
Wolę najpierw tamto ruszyć. Łopata. Rozwal to. Wszystko jeszcze można rozwalić.
Ja też umiem.
Tak, moja krew.
Ja też tak umiem. Wow. Wow.
Mati Wiśtawio. Czy on się nazywa Mati? Bo nie pamiętam.
Mat.
Dobra, idź ty tam to lecz.
On się nazywa Mat, a ja jestem Eryk.
Ło.
Powiedz, że jeśli mówisz Mati, to chodzi ci o tamtego człowieczka, nie o mnie.
No tamtego człowieczka, no po prostu. Bo tak się po prostu mi... O, o. A ta... Jaka taka hulaka?
Nie, to jest zabójca Unga.
To jest... Nie.
Unga bunga.
To nie jest zabójca Unga. Dobra, odkop mu ten łeb. Ja biorę drugi. Więc na na takich postaciach, coś wcześniej ich braliśmy. Będę pierwszy. Ej, jaki lol.
I jeszcze nie idź, bo coś widziałem. I to coś ważnego. Patrz.
Pieguska widziałeś, wiesz?
Nie.
O, warto było.
No.
Ja skaczę pierwszy.
A ja zdobyłam fort.
Łożesz, krab też tutaj mieszka? Uśmiercam kraby, jestem dezynsektorem. Dezynsektorem, kurde, przejęzyczam się. Dawaj co moje. No mówiłem.
Hej, ja dwa, on jeden. Rządzę. Kryształowa czaszka. To, a w tym głowa obcego. No kapnijmy się, kapniemy się. Dobra. Ej, ty, zabójco unga bunga, chodź tutaj, ty tańcerze zasrany. Ej, Eryk, ja jestem z tobą w drużynie. Goń tego zabójcę unga. Chcę mi ukraść nasz skarb.
Weź te kraby zabij, bo ja nie mogę wtedy iść.
Tak, przez ciebie akurat nie mogę przejść. U czym się nagle tak buguje?
Laguje.
Skac, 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 skac. Kacu zasrany.
Czemu? Czemu mój brat ma kaca?
Nie, moja postać ma kaca.
KCAC?
Dawaj to! To trzeba go sprawdzić tutaj na miejscu niestety. On jest się łatwy do pokonania.
Ja już mu powiedziałam.
Jeden ciąż to nie...
Tak, jeden cios.
Przybliż go tutaj, bo ja muszę jakoś wejść. Albo zepchnij go.
Już.
Też go spierzemy. No, wymiękaj, wymiękaj, wymiękaj.
Zasłoń mu drogę ten.
Lej go, nie gadaj. Hardcore jeden.
Jeden cios. Ja go pokonałem. Chodź.
Poczekaj no.
I chodź za mną. Bo to ja mam kryształową czaszkę, nie ty.
Wszystko...
Ło.
No, wreszcie rzuciła płynność. A mój brat znowu.
I wreszcie ja spadłem.
Gdzieś tu musi... No, gdzie ten filmik jeden? No.
Tam musimy iść, tam.
Ano.
Mamy kryształową czaszkę, proszę państwa. Teraz możemy zrobić kolejną rundę.
Patryk. Teraz wiem, gdzie mamy iść, ale to chyba będziemy... Czekaj, bo tutaj będzie walka chyba z takimi unga bunga, no.
Tu oni będą do kupna. Ja mam czaszkę.
To są właśnie zabójcy Unga.
No i zabójcy Unga są, nie mają ubrania, a te mają.
Zakład?
No zakupimy, to się sprawdzi. O. Centarny wojownik. I kto tu ma rację?
Powiedz, że przepraszam.
Przepraszamy, ale... Kurde, do mojego brata taka przyjaciel chce przyjść, który nie może przyjść.
Powiedz, że dziękuję na ten odcinek, na razie.
Na razie dziękujemy za odcinek następnego odcinka, na razie.